Witam, witam. Lecę, jak widać, yy, sam. Szybki wypad po pracy nad jezioro. Będę chciał wskoczyć do wody, zakończyć sezon. Trzy stopnie na plusie jest, nie pada. Pochmurno, ale damy radę. Mamy jakieś trzy godziny, yy, trzy godziny na zabawę. Zobaczymy, czy, czy się uda coś wytargać. No i zobaczymy, czy, czy po prostu yy, dam radę. Rekiny nad morzem dają radę, także <laughs> myślę, że też dam radę. Także do zobaczenia już za chwilkę w wodzie przy pierwszym fajnym sygnale. No i jest to. Tam widać w oddali na kitesurfingu ktoś sobie pomyka. O, właśnie do mnie dzwoni Brodaty Zbir. <laughs> Pozdrowionka Zbyszku. Już jestem z powrotem. Zbyniu nie chciał przeszkadzać. Miłej zabawy życzył. Także wbijam zaraz do wody. A tutaj chciałem wam pokazać. Ktoś miał mega sygnał, skoro wywalił taką dziurę. Dobra, woda zeszła. Już jest więcej plaży do przeczepania niż było ostatnio, jak byłem z, z Maćkiem i z Radziem. O, już się ze mnie śmieją. Przeszedłem już kawałek. Jak na razie nie ma monetki, ale jest pierwszy fant na oko. Fant wędkarski, który mnie bardzo cieszy. Może się kiedyś przyda, jak wrócę do wędkowania. Na razie uważam, że to jezioro jest tak puste, że nie warto. Także jest kopytko Relaxo z dziesiątką główeczką. I lecę dalej do pierwszej monetki. No i grubo. Monetki nie ma, ale jak widzicie jest srebrny łańcuszek. Już wyciągam. Cak. Czekajcie, opłuczę. Tu. I już pokażę.
No, woda nie jest za ciepła. Na końcówce tutaj coś wisi. Jakaś literka, inicjał. I także pięknie. Zaczynam od srebra. Super. No i wiatrzycho wieje. Ale jest gitara. Obstawiałem dziesięć groszy. Już patrzymy. Po sygnale brzydkim bardzo. Jest i dziesięć groszy. Jest pierwsza monetka. Konkurs wygrany. Bawimy się dalej. Grosików drobnych nie będę pokazywał, chyba że coś większego wyjdzie. Także lecimy. Fajny sygnał. Dosyć blisko przy brzegu. No już widzę. Jest to P R L-eczka. A myślałem, że będzie sreberko. <laughs> Za marzenia nie karają. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty, sześćdziesiąty trzeci. Pozdrawiamy serdecznie. Znaczy ja pozdrawiam. Wpadłem na głupi pomysł. Spróbuję się przedostać na bezludną wyspę. Zobaczymy, co tam na wyspie słychać. Teraz taka akcja była denerwująca. Kilka razy pod rząd z sita mi przez dziurki wypadło coś. No i w końcu wygrzebałem razem z piaskiem. Wyniosłem tutaj, grzebie, grzebie, patrzcie. <laughs> Jakie cudo. Jakaś wpineczka była. Polska. Ale woda cieplutka. Mm, Malina. Pewnie z P R L-u. <laughs> Kurde, schowam do osobnej kieszeni. Jak nie będzie na podsumowaniu, to mi przypomnijcie, że schowałem do innej kieszeni. Bo często coś <laughs> odłożę gdzieś gdzie indziej, żeby się nie zgubiło. A później na podsumowaniu nie ma. Już dotarłem tutaj do przesmyku. Będę próbował zaatakować wyspę, ale sygnał sześćdziesiąt mnie zatrzymał. Kopnąłem i już pokazuję, co to jest. <laughs> Piątunia. Piątunia zawsze cieszy. Pozdrawiam Bartka z kanału Alfabeta. Zapraszam do Bartka. Bartek rozwalił system niedawno. Walnął piętnaście kopiejek w złocie. Yy, piętnaście rubli.
Mega piękne złoto. No kurde. <laughs> Marzenie. Marzenie każdego chyba poszukiwacza trafić złotą monetę, a jeszcze takiego grubasa to już w ogóle jest szok. Dosłownie obok taki sam sygnał. Płuczę z wami. Patrzcie to. Druga piątka. Żeby nie było, wyciągnę z kieszeni tą pierwszą. Albo zobaczycie na podsumowaniu. Jest zabawa, jak u Egonka w Holandii. Pozdrawiam, gang poszukiwaczy i Egonka przy okazji. Dołączył do zabawy pan wędkarz, a ja lecę na wyspę. Sygnał na dwa złote, ale obok był taki sygnał na pięćdziesiąt groszy. Kopnąłem od razu. Aha, to już wiemy co jest co. Polmosik jest dwuzłotówką i pięćdziesiąt groszy faktycznie, faktycznie wyszło. Czyli tu był, tu był sygnał sześćdziesiąt dziewięć, taki siedemdziesiąt. No i git. Znowu był sygnał taki na dwa złote. I znowu się dałem zrobić w konia. Tym razem trzy złomki naraz. Byłem pogadać z wędkarzem, sandaczowcem. Wspominaliśmy stare dobre czasy tego jeziora. No i co, połażę jeszcze chwilkę. Yy, a, na wyspę się nie, nie da jeszcze dojść. Jeszcze jest za wysoki stan wody. Także niestety doszedłem gdzieś może, nie wiem, jedną trzecią. Już miałem praktycznie po, po same nachy, także nie będę przeginał, bo woda naprawdę nie jest ciepła. Dobra, lecimy dalej z tematem.
No i powoli, powoli idę z powrotem. I patrzcie, <laughs> znów fajna gumeczka, świeżutka, wpadła do mojego kufereczka wędkarskiego. I tym oto pięknym pejzażem, widok niesamowity. Uwielbiam takie klimaty. Kończę dzisiejszy wypad. Posprzątałem. Masa śmieci, zrywek, kapsli, polmosów. Jest tutaj co robić naprawdę, a ciężko się kopie, ponieważ jest muł, yy, znaczy muł, jest yy, glina. Ciężko to wypłukać, także trochę trzeba się naszarpać. Z tych lepszych yy, dwie przynęty spinningowe, w miarę świeże. Tak jak widać, pięć kawałków ołowiu. To też jest ołów. Srebrny łańcuszek. pięć czterdzieści P R L. Fajna wpineczka. Szkoda, że założyłem, że orzełek jest bez korony. No ale wygląda fajnie. No i mamy dziesięć, jedenaście złotych i dziesięć groszy. Grosika niestety na szczęście nie było. A szkoda. Byłoby jedenaście, jedenaście. Albo idę jeszcze poszukać. A nie, zimno. <laughs> Także bardzo fajnie to się prezentuje. O. <laughs> Także ja się żegnam tym pięknym widokiem z nad Zielonego Morza Opolskiego Turawa. <laughs> Trzymajcie się. Pozdrawiam serdecznie. Do następnego. Jak chcecie, zostawcie łapkę, komentarz. Jestem wdzięczny. Trzymajcie się, hej.